Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj sobie trochę pogadamy o V R-ach. I V R-ze, V R-ach. Niech będzie Virtual Reality. Z, od dawna nie byłem przekonany do tej technologii, od dawna uważałem to za coś niewartego w ogóle uwagi, natomiast wszystko się zmieniło jakieś powiedzmy trzy tygodnie temu, może cztery, koło miesiąca, natomiast najbardziej się zmieniło dwa tygodnie temu, kiedy takie oto gogle do mnie przybyły. Zamówiłem je w preorderze, jest są, jest, są to gogle Oculus Quest dwa produkcji Facebooka. No, oczywiście dla niektórych to już mogą niektórzy wyłączyć od razu film, bo Facebook to zło, więc nie będą dalej oglądać. Natomiast yy, <laughs> jestem super zadowolony i bardzo pozytywnie zaskoczony również, że to tak działa, jak działa. Ale zacznijmy może od początku. Co w ogóle się w takim zestawie znajduje? Ile za niego zapłaciłem? A później omówimy sobie to, co myślałem o V R-ach, a co dostałem z tymi okularkami. A na końcu pokażę Wam kilka gierek, w które grałem i albo mi się podobają, albo niekoniecznie. No to dobra, to zaczynamy. Jeżeli chodzi o skład, za te trzysta czterdzieści dziewięć euro, czyli w przeliczeniu na złotówki, tutaj sobie zapisałem z konta, to jest tysiąc sześćset czterdzieści osiem złotych dwadzieścia groszy. Kupowałem to na oficjalnej stronie Oculusa. W Polsce, w polskich sklepach jest drożej. Eee, jest to z V A T-em, z przesyłką, ze wszystkim. Oczywiście ile zapłacicie, to zależy od kursu euro i oczywiście od tego, w jaki sposób płacicie i jakie mają przeliczniki złotówki euro. Eee, no natomiast no, powiedzmy, że między tysiąc sześćset a tysiąc siedemset złotych oficjalnie z, ze strony Oculusa możecie zdobyć. I uwaga, oczywiście trzeba mieć konto na Facebooku. Konto oczywiście jest darmowe, no ale nie każdy lubi. Także tak czy inaczej, przychodzi to w dość fajnym opakowaniu. Nie wiem, czy to będzie widać. Takie pudełeczko otwierane. Jak go pierwszy raz otworzyłem, to było wow, jak skrzynia ze skarbem. Tak zajebiście to wygląda. Natomiast teraz już tak to nie wygląda po użytkowaniu, także nie będę wam pokazywał wnętrza. Natomiast tak, skład zestawu. Wchodzą gogle, no bo one są ważne. Tutaj macie soczewki. Soczewki mają trzy ustawienia ostrości, czy też po prostu w zależności jaki mamy rozstaw źrenic, to sobie przestawiamy dość łatwo, nie? Są trzy takie ustawienia. Ja chodzę na środkowym najczęściej. W goglach mamy również wymienny, to jest do twarzy, nie? Tutaj googla, a teraz w ogóle trąbka i będę pływał. To jest gumowe. Niektórzy narzekają, że dość kiepskie w odczuciu na ciele i tak dalej, że ich drapie. Na pewno minusem jest to, że jeżeli gramy w jakieś takie gierki, które mają bardzo dużo ruchu i się pocimy, to to strasznie przemaka i jest strasznie przyjemne, mokre. No i no, trzeba wymienić, dlatego też zamówiłem sobie Drugi zestawik. dziewiętnaście euro kosztuje, jeszcze go nie rozpakowałem. Ale gdybym chciał na przykład ja sobie chwilę pograć, przepocę to, później żona chce pograć, no to szybka podmianka i możemy się bawić dalej. Prócz... Nie wiem w ogóle jak to nazwać, prawdę mówiąc. Wiem, że też ma za niedługo wyjść jeszcze wersja, że tutaj będą dziurki i będzie lepiej odparowywał pot, bo kiedyś mi też zaparowały okulary. Mm, mają też robić jakąś tam customowe ze skórą, coś tam, nieważne. Na razie jest to w zestawie, to jest fajne. Może być. Tu jest dynks, który trzeba założyć między goglami a e, tą częścią twarzową, że tak powiem. I to powoduje, że możemy ubrać okulary też pod gogle. Nie próbowałem jeszcze, co prawda. Ma to pomagać, żeby się sobie nie porysować soczewek, bo jak porysujemy soczewki, no to dupa. Um, ale też można na stronie Oculusa zamówić sobie specjalne nakładki na soczewki. To są soczewki, nie? I tutaj zakładamy takie gumowe wkładki razem z soczewkami i te soczewki już mogą być korekcyjne, także jeżeli macie, e, może, musicie wtedy sobie załatwić od okulisty receptę na nie i z tą receptą wysłać do Oculusa i to kosztuje chyba z osiemdziesiąt euro, także jak najbardziej, jeżeli ktoś nosi okulary i zupełnie nic nie widzi w takich okularach, a nie chce w okularach plus, goglach i tak dalej, no to wtedy może sobie to załatwić dodatkowymi soczewkami. Nie próbowałem, sam noszę okulary, mam astygmatyzm, no ale na razie to działa, więc no nie wiem. A okulary cały czas w aucie siedzą, więc mi się nie chce do nich iść, bo auto mam trochę daleko. Ale dobra, no nieważne. Okulary, tutaj niektórzy narzekają, że ten pasek jest trochę taki, no, no słaby. Nie, nie, dla mnie jest ok, co prawda tu z tyłu by się przydał jakiś obciążnik, bo sama przód jest dość ciężki, ale to nieważne. No dobra, co mamy tu w ogóle w okularach? E, teraz to moja twarz się fokusuje, nie to. Także inaczej, tak czy inaczej tutaj jest przycisk głośności, zwiększanie, zmniejszanie głośności, a włącznik, musimy go przytrzymać chwilkę, żeby uruchomić. Port U S B C do ładowania oraz transferu z komputerem i można podpiąć tutaj normalnie słuchawki na, no, kablowe po prostu. Tutaj przy tych uszach są głośniczki, stąd leci muzyczka i, i dźwięki wszelakie. Fajnie na tym słychać nawet. No a z przodu mamy cztery kamerki, które nam robią system rozszerzonej rzeczywistości, czyli tak naprawdę pokazują nam w kolorze czarno-białym nasz teren, jeżeli załóżmy się zbliżymy za bardzo linii granicznej, gdzie już nie powinniśmy wychodzić, bo na przykład stoi tam telewizor. Fajna opcja. Można też kliknąć dwa razy w czoło, tak tyk, tyk i już też się to włącza. Dodatkowo oczywiście kontrolery. Hmm.
Nie wiem, czy coś widać. Natomiast są po trzy przyciski. E, gałki analogowe do poruszania się, spusty i przycisk najczęściej, który powoduje, że łapiemy. Czyli jeżeli gramy w strzelankę, to tym trzymamy, łapiemy broń, trzymamy, a tym strzelamy. Tutaj sobie załóżmy coś tam, sterujemy postacią. Nitki, żeby przywiązać do ręki, bo jednak można by było tym gdzieś rzucić. Fajne, fajne, dość lekkie, kompaktowe, spoko. Są też gry, w które w ogóle nie potrzebują kontrolerów, bo sterujemy rękami, więc to jest w ogóle świetne. W zestawie jest jeszcze ładowarka U S B C, ale to mi się nawet jej nie chce szukać, bo jest gdzieś podpięta. Tak więc fajne, działa. Także ogólnie jeżeli chodzi o same gogle, od razu polecam sobie kupić dodatkową tą część twarzową, ponieważ przy grach jakichś energetycz-, energe-, bardziej energetycznych, gdzie bardziej się męczymy, no niestety jak się człowiek poci, no to ta gąbka namaka i dość, dość długo się suszy. Dodatkowo kupiłem sobie również kabelek. Hmm, to jest akurat podróbka Oculus Linka. Oculus Link kosztuje sto dolców albo sto euro, to kosztowało sto złotych. Jest to pięciometrowy kabel, żeby się podpiąć do komputera i to też jest fajna opcja. Hmm. Właśnie pojawiło mi się jakieś powiadomienie na telefonie i totalnie zgubiłem wątek. No, podpinamy do y, Oculusa, tym do komputera i możemy grać również na Steamie, ale o tym za chwilkę. Natomiast co jest takie mm, ważne, czego się bałem, jeżeli chodzi ogólnie o V R-a? Przede wszystkim tak, cena. Ponieważ te ogólnie takie V R-y, no to, no to jest kilka albo no kilka tysięcy złotych. Plus musimy mieć kompa, do którego to podpinamy również za kilka lub kilkanaście tysięcy złotych i dopiero to wszystko działa. Tutaj tysiąc sześćset czy tam tysiąc siedemset złotych, zakładamy, gramy i już, koniec, dziękuję. E, kolejna sprawa, jeżeli już nie mamy kom- i z tym kompem jeszcze jest to, że no, musi lecieć kabel do tego kompa. Tutaj się da też podpiąć do kompa bezprzewodowo lub kablem za pomocą Virtual Desktopu. Już rozwiązane, także kable nas nie otaczają. Nie ma żadnych sensorów, które trzeba porozstawiać po całym pokoju, więc kolejne badziewie, które nie trzeba się z tym męczyć, więc zamiast po prostu sobie zacząć grę, to męczymy się z rozstawianiem sprzętu. Tutaj nie ma. Zakładamy gogle na głowę, naciskamy przycisk, odpalamy, gramy. Koniec. Świetna sprawa. Także tak. Cena była, niewygoda co do kabli była, jest zlikwidowana. Eee, coś tu jeszcze takiego było, co mi bardzo nie, nie, nie odpowiadało na początku. A, że były kiepskie gierki. No, co do wyboru gier to różnie, bo jednym się będą podobać, innym nie. Natomiast dla mnie teraz Oculus jest takim, hmm, jakby to ująć, zastępnikiem Kinecta z Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Kinect na Xboxie trzysta sześćdziesiąt to była świetne urządzenie do zabawy, do party games. Można było sobie potańczyć, można było sobie pograć w jakiegoś tenisa, ping-ponga, można było to grać solo, można było grać ze znajomymi. To było super. Trochę ruchu nigdy nikomu nie zaszkodzi przy graniu, tym bardziej jeżeli e, macie pracę siedzącą lub po prostu siedzicie w domu i nic nie robicie, no to taki ruch przy graniu, no to jest świetna sprawa. No i Oculus to zastępuje, natomiast jest ten drobny minus, że żeby zagrać w multiplayera, no to trzeba mieć dwa zestawy, bo jednak no, nie założycie jednej, yy, dwóm osobom jednych gogli naraz. Yy, także tutaj co do takich party gamesów może gorzej, ale na przykład taki Beat Saber, gdzie pokażę wam go później, yy, można spokojnie grać po prostu na zmiany i bić rekordy. Fajna sprawa. Także jak najbardziej party games, ale też są gry dużo bardziej zaawansowane, co mnie właśnie zaskoczyło i wyglądają bardzo przyjemnie. I to za chwilę wam pokażę. Jest jeszcze wersja dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wewnętrznej, natomiast kupiłem sobie sześćdziesiąt cztery, bo była... Oj, teraz to... Albo sprawdzę to. No, wersja dwieście pięćdziesiąt sześć giga kosztowała sto euro więcej, więc stwierdziłem, że no niby fajnie, a z drugiej strony, no, no może na, za pierwszym razem to może nie, bo może mi się nie spodoba. E, póki co gierki zajmują tam od kilkuset mega do dwóch, trzech giga, więc te sześćdziesiąt cztery giga spokojnie wystarczy. E, myślałem o tym, że filmy Blu-rayowskie trzy D będę sobie wgrywał na Google i z nich oglądał i o, to zajmuje po jedenaście giga załóżmy. Kilka widziałem i na razie mi się nie chce. Zresztą za pomocą Virtual Desktopu mogę sobie streamować po Wi-Fi pięć gigaherców, więc po co? Nie muszę mieć ogromnej ilości miejsca na, na samych Google'ach, więc sześćdziesięcioczterogigowy mi jak najbardziej wystarczy gierek. Również w pamięci jest wystarczające miejsce na gierki w pamięci wbudowanej, także na spokojnie. No i dobra, i przejdźmy sobie może do gierek, bo to jest chyba najciekawsze, <laughs> przynajmniej dla mnie, nie wiem jak dla was. Oczywiście są jakieś aplikacje, można stosować te Google jako w ogóle wspomaganie projektowania trzy D w jakichś AutoCADach i tak dalej. Ale ja lubię grać i gry są najważniejsze dla mnie. Także jeżeli chodzi o samą bazę gier, no to na starcie mamy dostępne oczywiście gry z sklepu Oculusa. No i tutaj sobie przetestowałem, tutaj bez żadnych kombinacji. Pierwsza rzecz, którą możemy uruchomić, to są gry z Oculusa. Są demka, są wersje darmowe gier, są wersje płatne. Ja natomiast pograłem sobie w kilka i chwilę Wam o nich opowiem. Pierwszą taką ciekawą gierką jest The Climb.
The Climb jest symulatorem wspinania się po ścianach wspinaczkowych, czy też po prostu po zwykłych ścianach gdzieś tam w górach. Jest przepięknie wykonany. No i oczywiście zapewnia trochę ruchu przy, przy zabawie. Co prawda tylko się macha rękami, ale to zawsze coś. Trochę się nawet człowiek męczy, szczerze mówiąc. Czasem są też lekkie zawroty żołądka, gdy się spada, ale nieźle. Też się przekonałem o tym, że jak popatrzę w dół i mam podest, to się boję z niego zejść. Także no, no nie wiem, albo na mnie to zajebiście dobrze działa e, realizm, którego de facto no, nie ma za bardzo, bo jest, jest ta gra stylizowana graficznie w pewien sposób, a jednak czuć pewien <laughs> dyskomfort, jeżeli chodzi o spadanie i próbę zejścia i spadnięcia w przepaść celowo. Ale no cóż, jeżeli się ten, macie jakiś dyskomfort, to po prostu trzeba nie patrzeć w dół, tak jak w zwykłych górach i tyle. Fajna, fajna gierka, podoba mi się. Bardzo ładnie wykonane. Jedynie co, no to muszę, chyba będę miał jeden problem, że tam trzeba ostro levelować postać, żeby odkrywać nowe szlaki. Ale sobie chociaż chwilę pogram. Beat Saber. Beat Saber to jest w ogóle gra, przez którą roz-, zacząłem rozważać w ogóle Oculusy. Moja żona kiedyś była na mm, teamowym wypadzie w firmie i tam grali w Beat Sabera i ona to strasznie za, mm, zachwalała, strasznie się jej podobała. Jak zobaczyłem, że na Oculusie są, jest Beat Saber, ogólnie ja lubię również takie gry um, rytmiczne, muzyczne, więc stwierdziłem, jeszcze jest jakieś inne gierki, to fajnie, będzie co robić. Rzeczywiście Beat Saber jest świetny. Jest to powiedzmy takie połączenie Guitar Hero, tylko że z laserowymi mieczami i rozwala się klocki. Zasady gry banalne, ale jest sporo ruchu, fajna, energiczna muzyka i tak naprawdę równie dobrze można tym zastąpić jakąś tam codzienną dawkę ruchu, także świetnie. Raz, że się bawimy dobrze, dwa, ruszamy się, więc czego chcesz więcej. SUPERHOT. SUPERHOT to jest w ogóle gierka, która jest na pecetach już od bardzo dawna. Mm, wiele osób mi ją zachwalało, między innymi Jesus z kanału Retro Arcade Box. I prawdę mówiąc, to nigdy się nie mogłem do niej przekonać, bo no, no, taka strzelanka, zatrzymuje się czas, coś tam trochę trzeba pomyśleć. Nie, Doom. Doom. To jest gra. Natomiast Superhota zainstalowałem demko na Google'ach i jakież było moje zdziwienie, jak czułem dyskomfort z tego powodu, że przeciwnicy są tak blisko mnie. Nie spodziewałem się. Dodatkowo ta gra jest po prostu świetnie wykonana. Potrzeba bardzo dużo ruchu przy niej wykonywać.
Jak grałem ostatnio jakieś tam z półtorej godziny, to przez dwa następne dni mnie nogi bolały od kucania i padania na ziemię. Wielokrotnie miałem sytuację taką, że próbując się podnieść z ziemi, próbowałem się chwycić wirtualnej szafki. No, <laughs> wiedziałem, że jej tam nie ma. Wiedziałem to, ale i tak, <laughs> jakaś ręka sama szła do góry, żeby się e, podciągnąć. A gra jest wykonana genialnie. Jeżeli, no nie wiem, no to, to jest gra, którą jeżeli chcecie się pobawić w V R, kupicie sobie swój zestaw, to wraz z Beat Saberem powinna być to jedna z pierwszych gier, którą kupicie. Dodatkowo nie ma żadnego problemu z tak zwanym motion sickness, czyli z chorobą lokomocyjną. Tak samo przy Beat Saberze. To są dwie gry, gdzie zupełnie nie ma tego problemu. Co innego z kolejną, którą wam yy, omówię, czyli Epic Roller Coaster. Epic Roller Coaster jest darmową gierką, w której macie do wyboru bodajże cztery mm, kolejki do przejechania za darmo, resztę trzeba kupić, ale tam po chwili ja już, mnie już się kręci w głowie od grania, także nawet będziecie mieli na nagraniu pod koniec, że ja nie jestem w stanie ustać prosto na nogach grając nią jest, no nie, to, to nie jest dla mnie, ale ja też mam chorobę lokomocyjną od dziecka, więc no cóż, nie dla mnie gra i tyle. No ale dobra, ale przejdźmy troszkę dalej, ponieważ gry z biblioteki Oculusa to nie jest wszystko, co możecie mieć dostępne. Pokazywałem wam kabelek do Oculus Link i możemy nim się podpiąć do peceta. I teraz mamy tak, możemy sobie na przykład również z aplikacji Oculusa kupować gierki i używać gierki darmowe do Oculusa Rifta. To jest po prostu inne Google stworzone również przez Oculusa, ale z myślą o tym, że są cały czas podpięte do peceta, czyli cały czas, no jak gramy, to musimy je podpiąć. Czyli nie są autonomiczne. No i tutaj sobie przetestowałem kilka gierek i między innymi Minecrafta. Jest niby spoko, ale jakoś nie potrafię się do końca wczuć. Dodatkowo brakuje mi jednej zajebistej rzeczy, że jak mam kilo w rączce, to żebym machał tą ręką i rozbijał klocki. No tego niestety nie ma, trochę żałuję. Porusza, można się poruszyć na klawiaturze, myszce i no, mus, musiałbym dłużej pograć, ale chyba wolę grać normalnie na komputerze z myszką, klawiaturą. Szybciej się pewne rzeczy robi, nie muszę się uczyć nowych ruchów i tak dalej, więc no cóż, Minecraft jest ciekawą, ciekawym przypadkiem, natomiast chyba nie dla mnie, że chyba do pooglądania sobie niektórych budynków, które się zbudowało z innej perspektywy, to ok.
Google Earth V R. To mnie znowu zmiotło. To jest kolejna rzecz, która <laughs> mnie pozamiatała. Pewnie kojarzycie jako aplikację, taką rozbudowę map Google. I tutaj to wszystko widzimy z bliska. Podjeżdżamy pod samo miasto, widzimy budynki w trzy D, oglądamy sobie z każdej strony, wchodzimy w Street View. To jest, to jest V R, to jest coś, o czym chyba Google, produkując Google Earth, myślał od początku. To po prostu to jest, to się łączy samo ze sobą, kurde, no. Jak robienie pomidorowki z rosołu, to się po prostu łączy, tak musi być, koniec. Google Earth i V R to jest wow. I kolejną taką <laughs> rzeczą już trochę spokojnie, uspokoimy się teraz. Aircar. Aircar na Steamie można... Na Steamie? Czy na Oculusie? Chyba tu i tu jest. Darmowa gierka, cyberpunkowy symulator lotu. Świetnie wykonany. Grafi- najważniejsze za darmo też, no. Ale nie ma tam co robić, zupełnie. Tam się tylko lata i się zwiedza, cyberpunkowe miasto. Ale jest wykonane obłędnie. Ale uwaga, jedna uwaga. Jeżeli macie chorobę lokomocyjną, nie róbcie beczki. Ja zrobiłem i musiałem zrobić sobie pauzę na następną godzinę i poleżeć w łóżku. <laughs> Ale tak poza tym polecam. No i tak właśnie, wymieniliśmy sobie, że mamy dwa sklepy Oculusa, jeden na komputerze, jeden na Google'ach bezpośrednio. Możemy z niego fajnie korzystać, natomiast jeżeli chwilkę pokombinujemy, poczytamy trochę poradników w necie, to można również się podpiąć pod Steam V R. No i mamy już dostęp do steamowskich gierek, tylko tutaj już trzeba wziąć jedną poprawkę. Wiele z tych gier może być niedokończona, może być również nigdy niedokończona i mogą działać dość dziwnie, także to musicie wziąć pod uwagę. Wszystkie aplikacje z sklepów Oculusa raczej są, raczej są na sto procent są pełnymi grami, nie ma w nich jakichś tam problemów. Jeżeli są grami, które wymagają jakby mocniejszego żołądka, to jest o tym informacja. Przy Steamie może się to, możecie tego nie wiedzieć, więc przed zakupem trzeba troszkę, troszkę więcej po, pobuszować. Natomiast udało mi się przetestować póki co tylko dwie gierki. Jedna jest to Dirt Rally dwa zero i Propagation V R. Dirt Rally dwa zero nawet nie nagrywałem, bo mi strasznie tnie. Jeżeli nie mam podpiętego V R-a, to gra się spoko. Normalnie. Po prostu rajdy, siedzisz w samochodzie, jeździsz sobie w rajdach. W V R-ze wygląda to o tyle fajnie, że po prostu siedzi się za tą kierownicą, można się obrócić głową w każdą możliwą stronę, wszystko sobie oglądnąć. Jedynie brakuje tego, żeby rękami rzeczywiście tą kierownicą ruszać, ale Najlepszy by był do tego po prostu fizyczna kierownica przypięta do stołu, podpięta do Steama i wtedy sobie jeździ. To by było <laughs> wow. Ale niestety ta gra za bardzo mi tnie i powoduje od razu u mnie chorobę lokomocyjną, jeżeli za bardzo tnie. Także nawet nie nagrywałem, bo przy nagrywaniu tnie jeszcze bardziej. Także no cóż. Natomiast Propagation V R jest to shooter z zombiakami. Jest to darmowy shooter z zombiakami, co trzeba przy-, powiedzieć. No i oczywiście ma troszkę błędów, ale gra się super przyjemnie. I co fajne, można grać nawet siedząc na fotelu i się obracając tylko. Zajebiste. Nie trzeba stać, nie trzeba, nie trzeba kombinować. Można grać właśnie w trybie takim stacjonarnym, także nie trzeba mieć całego pokoju wolnego, mało miejsca też wystarczy, żeby sobie chwilę postrzelać. Jedynie co, no to musicie mieć, e, miejsce, żeby ręce dookoła, dookoła siebie rękami na pełną odległość ruszać, tak żeby nie zmu-, nie zrzucić jakiegoś monitora, czy nie pacnąć po prostu mocno ręką w ścianę, bo też się zombiaki rozbija rękami, także, e, fajna gierka. Mm, i myślę, że jeżeli bym miał mocniejszy komputer, co się pewnie niedługo zmieni, to jak najbardziej potestuję sobie jeszcze więcej gierek z V R-a na Steam, e, V R. Okej, jeżeli mamy już tak, dwa sklepy Oculusa, Steam, na którym jest masa produktów, ale różne, różnej jakości, a na, na Oculusie raczej jest większość dobrej jakości gier, to mamy jeszcze coś takiego jak SideQuest. Z SideQuestem trzeba się jeszcze troszkę namęczyć, ale tutoriali w internecie to wy znajdziecie na pęczki, także nawet, y, nie będę się rozgadywał, jak to podpiąć i tak dalej. Ogólnie SideQuest jest platformą, która pozwala wgrywać gry na Google Oculusa spoza oficjalnych sklepów. Tam też można znaleźć płatne produkcje, można znaleźć darmowe. Natomiast przetestowałem sobie kilka rzeczy, darmówek i raczej z SideQuesta korzystać nie będę z bardzo prostego powodu. Jeżeli na Steamie jest dość łatwo znaleźć jakiś niedokończony tytuł, tak na SideQuestie, jeżeli chodzi o darmożki, chyba jest większość niedokończonych. Co prawda ponoć jest sporo jakichś dobrych gier, ale też jest tam, tam akurat zauważyłem, że z tymi grami coś tam ca- cały czas gdzieś migocze, coś i to powoduje niefajne uczucie w mózgu, także SideQuesta na razie unikam, natomiast przetestowałem trzy gierki. Contractors, czyli militarny shooter online, coś jak Counter-Strike, tylko z goglami V R. Wydaje się to fajne, tylko niestety porusza się na gałce, czyli my stoimy czy siedzimy w jednym miejscu, natomiast nasza postać sama się porusza i od razu mi się kręci w głowie. Jeżeli byłoby to zrobione tak jak w Propagation V R, że stoimy w jednym miejscu i strzelamy, albo tak jak w Doomie V R z dwa tysiące szesnastego, w którego nie grałem, ale wiem, że tam jest teleportacja, to już by dla mnie było lepiej. Ale to też zależy od człowieka. Jedni lepiej znoszą, jak się teleportują, inni jak się po prostu poruszają. Natomiast w Contractors nie grałem online, pograłem sobie chwilkę na strzelnicy i powiem wam, że bardzo fajne uczucie. Nigdy nie byłem na prawdziwej strzelnicy i z perspektywy totalnego laika, który wie, jak broń wygląda tylko z gier komputerowych, wydaje się, że to jest fajne. Quest Z Doom. Launcher do odpalania gierek Doomopodobnych. Mnie się kręci straszliwie w głowie, ponieważ jest sterowanie na mm, analogu, poruszam się postacią za pomocą kontrolerów, więc nie do końca mi się podoba, błędnik mi szaleje, może dla innych osób byłoby spoko. I ostatnia gierka, którą taką testowałem, to był Voxel Works Quest, czyli taki niby Minecraft, gdzie teoretycznie powinniśmy rozbijać klocki uderzając nie rękami, natomiast zupełnie mi to nie działało. Dodatkowo coś tam migoczał obraz, także no SideQuest to raczej nie będzie coś, co będę za często używał, także no, no trudno. Podsumowując i kończąc już moje wywody, Oculus Quest dwa mi się zajebiście podoba. Wydaje mi się, że on zrekompensuje mi trochę brak Kinecta w Xbox One, jak i Xbox Series X. Jest w rozsądnej cenie, jest sporo gierek darmowych, jest sporo płatnych. Niby powinno być to fajny system do oglądania filmów trzy D. Na początku próbowałem, nawet, nawet myślałem o tym, żeby to polecać. Ale tych materiałów nie ma jakoś dużo. Są, jest za to bardzo dużo gier, znaczy gier, aplikacji, które udają gry, a tak naprawdę są filmami w trzy D. I to jest fajne, to jest naprawdę fajnie zrobione w dużej, w dużej rozdzielczości, w wysokim bitrate, ponieważ wiele można znaleźć strony, na których są filmy trzy D streamingowane. Bitrate jest słaby, rozdziałka jest niska, a wyobraźcie sobie, że tak naprawdę film was otacza dookoła, więc jeżeli ma słabą rozdzielczość, no to sorry, ale to się nie będzie dobrze oglądało. Ale są gierki, część, część z nich jest darmowa, jakieś Jurassic Park i tak dalej. Niestety Jurassic Parku nie mogłem nagrać, ponieważ od razu mi powiedział, że nie może streamować. Aha, jeszcze zapomniałem na samym początku powiedzieć takie uwagi przy przechwytywaniu obrazu. Jeżeli chodzi o te gierki z Oculusa, Beat Saber, um, co tam było jeszcze? Beat Saber, The Clean, The Climb, Superhot oraz Epic Roller Coaster. Możecie zauważyć prostą rzecz, że jest totalnie zdesynchronizowane to, co dzieje się w grze, a to, co się dzieje na ekranie, gdzie ja jestem, z bardzo prostego powodu.
Prze-, przechwytywałem to na zasadzie takiej, że transmitowałem z Googli po Wi-Fi sygnał do Chromecasta. Chromecast został, sygnał z Chromecasta był przechwytywany przez AverMedia Grabber, a następnie to po U S B szło do peceta i tam było nagrywane na, e, w O B S-ie i w O B S-ie również była kamera przechwytywana. Było opóźnienie, prawdopodobnie da się to rozwiązać na zasadzie takiej, że w O B S-ie po prostu dać większe opóźnienie na kamerę, w której się ruszam i tak dalej. Ale raczej to nie jest sprzęt, z którego będę jakoś nagrywał super często materiały, więc, y, na razie się tym zupełnie nie przejmowałem. E, a czy z drugiej strony może coś ponagrywam? No zobaczymy. To, to już w przyszłości, to też zależy od waszego odzewu, czy byście chcieli coś po, pooglądać, jak sobie w coś takiego gram. Natomiast, y, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Oczywiście dajcie znać, czy technologia V R was interesuje, <laughs> ponieważ technologia V R to już chyba było od czasów Atari gdzieś tam mówione. Nintendo nawet zrobiło swojego V R-a kiedyś tam czarno-białego, czerwono-białego, czerwono-czarnego, przepraszam. Nie pamiętam nawet, jak się to teraz nazywa. E, ta technologia cały czas się pojawia, znika, pojawia, znika, także myślę, że teraz jest raczej dobry czas na V R. Natomiast może za jakiś czas będzie to jeszcze ciekawsze. Także tym razem ostatecznie dziękuję Wam bardzo za oglądanie i oczywiście zapraszam do kolejnych odcinków. Pa!